Było dawanie esy, teraz pora na trochę jadu. Wiecie, może tego nie mówiłem za bardzo wcześniej generalnie, ale jeszcze przed tym oświeceniem ja byłem niejako w pewnym sensie takim szlerem, tak? Leciała taka szylerka z mojej strony i w ogóle. Ale kiedy właśnie się zainteresowałem ludologią, to wtedy zrozumiałem, że to, co robiłem, było złe. I że po prostu tylko przyzwalałem jednocześnie w pewnym sensie na to, że gry wychodziły tak, a nie inaczej mówiąc, że mi się podoba i w ogóle. Ale teraz, co by nie mówić, pewna sytuacja sprawiła, że nagrywam ten materiał, ponieważ, jak wiecie, już w przedsprzedaży jest Borderlands 4. Tak, wielu tą grę nazywa bezpośrednio już spyware'em. I szczerze, no, twórców totalnie popierdzieliło. Już nawet nie tylko z tym spyware'em, ale i sceną, gdzie naprawdę chyba już Kurde, dajcie mi jadu, bo ja już trzeźwieję. Tak, cóż, co mogę powiedzieć? No ta sytuacja jest totalnie absurdalna. Podobnie jak ze Stalkerem dwójeczką, tak? Gdzie cena jest <laughs> niebotycznie kosmiczna, chociaż tam jeszcze aż taką wielką nie była, ale tutaj to już mamy totalne przesunięcie granicy okna Overtona. Wszystko się sprawdza tak, jak było mówione, tak? Że ta granica, jeśli chodzi o cenę, zaczyna się przesuwać coraz to bardziej i bardziej i bardziej, aż w końcu gry będą kosztowały prawie że 1/3 naszej wypłaty, jak nie 2/3. Ja tutaj chcę zaznaczyć, żeby po prostu nie kupować Borderlandsów. Jak już, to w ogóle nie kupować tych edycji, czy to deluxe edycji, czy tej super deluxe edycji. Ale żeby nie było, przyjrzyjmy się temu, co dane edycje oferują. Edycji podstawowej mamy podstawową wersję gry plus pakiet złocistej chwały, jeśli zakupimy to w przedsprzedaży. W edycji Deluxe mamy dostęp do zestawu pakietu nagród oraz Furii Firehawk, czymkolwiek to jest. A edycja Super Deluxe daje nam jeszcze pakiet łowcy skarbów i ozdobny pakiet porządku. Chciałbym też zaznaczyć, że dodatkowo też twórcy wymagają od nas między innymi tego, żeby no, zaglądać nam w komputer w ogóle, wymagają wielu innych rzeczy. Wręcz są to praktyki antykonsumenckie. Zmienili w ogóle nawet w poprzednich grach umowy licencyjne i w ogóle zasady w umowach, przez co doprowadzili do całkowitego absurdu, gdzie uznali, że dla nich prawa będą działały wstecz. Dla mnie jest to czysta praktyka antykonsumencka. Już pomijając fakt tych cen, które również są antykonsumenckie, to naprawdę, będąc szczerym, jeśli się nie ogarniemy, jeśli nie tyle co my się nie ogarniemy, ale jeśli twórcy tacy jak Gearbox się nie ogarną, to za niedługo zaleje nas Tencent i będzie wykupywał kolejne marki. No i w sumie wszelkie marki zachodnie zostaną wypchnięte przez niego, a my będziemy skazani na Chińczyków. Tak wiem, brzmi jakbym był po prostu tym stereotypowym, typowym, jak to się mówi, weteranem z Wietnamu, ale ja wiem, do czego to może prowadzić. Okej, fajnie, że przynajmniej jest to, ale serio, mnie to totalnie przeraża. Mnie to po prostu przeraża. I co, czemu to ma niby służyć? Co to ma być? Kij wie? Po prostu to jest i tyle, ale że 530 zł, no to to jest dla mnie przesada. Pragnę zaznaczyć, że już to jest nic innego jak najzwyczajniejsze zdzierstwo, tak? Rozbój w biały dzień. Serio, gry nie sprzedają się dlatego, że są za tanie. Nie, gry nie sprzedają się dlatego, że są cholera za drogie. Mandza już, kurde, przecież tam 300, tam chyba 300 zł kosztowało, czy jak? Czekajcie, muszę sprawdzić. Prawie 300 zł, konkretnie 275 zł kosztuje ta gra, ale tak. Powiem wam tyle, nie ma co kupować, nawet tej standardowej edycji za 300 zł, bo musimy po prostu się solidaryzować i głosować portfelem. Naprawdę, bo inaczej jeśli będziemy to kupować, to ceny jeszcze będą bardziej rosnąć, tak jak mówiłem wcześniej. Będą jeszcze bardziej rosnąć, będą jeszcze bardziej z nas zdzierać hajs, a my tego po prostu nie chcemy. Cholera, aż już się muszę napić jadu, bo normalnie znów mi go brakuje. Więc tak, co ja myślę? Myślę, że raczej żebyście zaoszczędzili sobie te pieniądze i po prostu wydali sobie je na coś innego, na jakąś inną grę, a najlepiej na przykład, no nie wiem, Albo nawet, no nie wiem, no odłożyć sobie na nowe słuchawki, mikrofon, albo na cokolwiek innego, bo naprawdę ta gra nie jest warta nawet tych 300 zł, a co dopiero 530. Naprawdę to nie jest tego warte. Naprawdę, nie jest. Dobra, myślę, że to by było na tyle. No taki nieco króciutki materiał, ale myślę, że bogaty, no i będący przestrogą, żebyście uważali, co kupujecie, bo gra nie musi być akurat warta tej ceny. Serio. Zresztą tak już, ja zresztą już tak mówiłem na temat filmu o dojrzałości gamingowej, do którego chętnie zapraszam. Tak samo też zapraszam do materiału na temat dostępności dla osób niepełnosprawnych, bo myślę, że to też jest ważny film, który warto obejrzeć i w którym można wejść też bardzo w dyskusję. Więc tak, to by było na tyle. Zostawcie łapę w górze, suba, no i oczywiście skomentujcie ten film. Ja się z wami żegnam. Mówił do was Arkos, no i trzymajcie się, bajo!